Wyobraź sobie, że stoisz na krawędzi przepaści. Przed tobą rozciąga się mgła niepewności, a za tobą ścieżka, którą przeszedłeś. Każdy krok w twoim życiu, każde wyzwanie i każda porażka doprowadziły cię do tego momentu. Ale czy to naprawdę koniec drogi? Życie często przypomina wędrówkę przez gęsty las. Czasami ścieżki się gubią, a my czujemy się zagubieni. Jednak to właśnie w tych momentach, gdy chcemy się poddać, odkrywamy naszą prawdziwą siłę. Dziś razem wyruszymy w podróż przez metaforyczny las życia, odkrywając, jak przekształcić każde wyzwanie w możliwość. Zanim zdecydujesz się zrezygnować, zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Co było dotychczas twoim największym wyzwaniem? Jak sobie z nim poradziłeś? Pamiętaj, że każda historia ma swój rozdział trudności, ale to od ciebie zależy, jak zostanie napisane jej zakończenie. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak rozległy, złożony ogród. Każda myśl to nasionko, które może wyrosnąć na piękny kwiat lub uciążliwy chwast. To, co wyrośnie, zależy od tego, jak pielęgnujesz swój ogród myśli. Ten ogród to nie tylko pojedyncze rośliny, ale cały ekosystem twoich przekonań, doświadczeń i marzeń. Często, gdy stoimy w obliczu trudności, nasz umysł zaczyna produkować negatywne myśli. Te myśli są jak agresywne chwasty, które szybko się rozrastają, dusząc kwiaty nadziei i możliwości. Wyobraź sobie, jak te chwasty oplatają się wokół twoich marzeń, ograniczając ich wzrost i rozwój. Ale co by się stało, gdybyśmy zmienili sposób, w jaki patrzymy na nasze wyzwania? Carl Jung, słynny psycholog, powiedział kiedyś: dopóki nie uczynimy nieświadomego świadomym, będzie ono kierowało naszym życiem, a my będziemy nazywali to przeznaczeniem. Te słowa przypominają nam o sile naszych myśli i o tym, jak ważne jest, by być ich świadomym. To jak odkrywanie ukrytych korzeni w naszym ogrodzie umysłu, musimy je poznać, aby zrozumieć, co naprawdę kieruje naszym życiem. Zmiana perspektywy nie oznacza ignorowania trudności, to raczej patrzenie na nie z innego punktu widzenia. Wyobraź sobie, że jesteś wspinaczem górskim. Z dołu szczyt może wydawać się niedostępny i przerażający. Każdy kamień, każda przepaść wydaje się niepokonywalną przeszkodą. Ale z każdym krokiem w górę twoja perspektywa się zmienia. To, co wydawało się niemożliwe, staje się osiągalne. Dostrzegasz nowe ścieżki, ukryte przejścia, a wyzwania, które wcześniej cię przerażały, stają się okazją do rozwoju i satysfakcji. Oto trzy kroki do zmiany perspektywy. Rozpoznaj swoje myśli. Zacznij od obserwowania swoich myśli bez osądzania.
Jakie wzorce zauważasz? Czy są pewne myśli, które pojawiają się częściej niż inne? Może to być na przykład nigdy mi się nie uda lub nie jestem wystarczająco dobry. Zapisuj te myśli w dzienniku przez tydzień i obserwuj, jak wpływają na twoje samopoczucie i działania. Zakwestionuj negatywne przekonania. Kiedy pojawia się negatywna myśl, zapytaj siebie, czy to na pewno prawda? Czy istnieje inna perspektywa? Często nasze negatywne przekonania są przesadzone lub po prostu nieprawdziwe. Na przykład, jeśli myślisz, zawsze wszystko psuję, zastanów się, czy naprawdę jest to prawda. Z pewnością są rzeczy, które ci się udały. Znajdź dowody na to, że to przekonanie nie jest w pełni prawdziwe. Przeramuj sytuację. Zamiast myśleć nie dam rady, spróbuj powiedzieć, to jest trudne, ale mogę się z tego czegoś nauczyć. Każde wyzwanie to okazja do nauki i rozwoju. Na przykład, jeśli nie dostałeś awansu, zamiast myśleć jestem beznadziejny, pomyśl, to doświadczenie pokazało mi, nad czym muszę popracować, aby osiągnąć swój cel. Pamiętaj, że zmiana perspektywy to umiejętność, którą można trenować. To jak ćwiczenie mięśni. Im więcej praktykujesz, tym staje się łatwiejsze. Z czasem zauważysz, że twój ogród myśli staje się coraz piękniejszy, pełen kwiatów możliwości i nadziei. Gdzie kiedyś widziałeś tylko przeszkody, teraz dostrzegasz szansę na rozwój. Praktyczne ćwiczenie. Wybierz jedno wyzwanie, z którym się obecnie zmagasz. Zapisz wszystkie myśli, jakie masz na jego temat. Następnie dla każdej negatywnej myśli spróbuj znaleźć alternatywną, bardziej pozytywną perspektywę. Na przykład jeśli myślisz, nigdy nie znajdę nowej pracy, zmień to na każda rozmowa kwalifikacyjna to szansa na naukę i zbliżenie się do idealnej pracy dla mnie. A teraz pomyśl, jaka myśl lub przekonanie najbardziej cię ogranicza? Jak mogłabyś lub mógłbyś spojrzeć na to z innej perspektywy? Jakie nowe możliwości otwierają się przed tobą, gdy zmieniasz swój punkt widzenia? Zmiana perspektywy to pierwszy krok do przezwyciężenia chęci poddania się. To jak otwieranie okna w ciemnym pokoju, nagle dostrzegasz światło i możliwości, których wcześniej nie widziałeś. To także jak odkrywanie nowych ścieżek w labiryncie życia. Ścieżek, które prowadzą do nieznanych, ekscytujących miejsc. Pamiętaj, że twoja perspektywa kształtuje twoją rzeczywistość. Kiedy zmieniasz sposób, w jaki patrzysz na świat, świat wokół ciebie zaczyna się zmieniać. To nie oznacza, że problemy magicznie znikną, ale zyskujesz nowe narzędzia i siłę, by się z nimi zmierzyć. W następnej części odkryjemy, jak wykorzystać tę nową perspektywę do pokonywania przeszkód i odnajdywania swojej wewnętrznej siły.
Przygotuj się na fascynującą podróż w głąb siebie, gdzie odkryjesz zasoby, o których istnieniu mogłeś nawet nie wiedzieć. W dawnych czasach żył pewien człowiek, który wyruszył w podróż w poszukiwaniu sensu życia. Wędrował przez pustynie i góry, przemierzał lasy i doliny, aż w końcu dotarł do starego mędrca mieszkającego w odległej jaskini. Zmęczony i zrezygnowany zapytał: Mistrzu, jak mam odnaleźć siłę, by iść dalej, gdy wszystko wydaje się beznadziejne? Mędrzec uśmiechnął się łagodnie i odparł: Podążaj za mną. Zaprowadził wędrowca do studni i poprosił go, by zajrzał do środka. Co widzisz? Zapytał. Widzę tylko ciemność, odpowiedział człowiek. Mędrzec podał mu kamień i polecił wrzucić go do studni. Po chwili usłyszeli plusk wody. Teraz rozumiesz? Zapytał mędrzec. Czasami życie wydaje się ciemne i puste, jak ta studnia. Ale gdy wrzucisz do niego kamień działania, odkryjesz, że głęboko w tobie jest źródło siły i możliwości, czekające tylko na to, by je poruszyć. Ta starożytna opowieść niesie w sobie głęboką prawdę o naszej wewnętrznej sile. Często, gdy stajemy w obliczu trudności, czujemy się jak ten wędrowiec, zagubieni i zrezygnowani. Ale prawda jest taka, że każdy z nas ma w sobie niewyczerpaną studnię siły, która czeka na odkrycie. Rumi, trzynasty-wieczny poeta i mistyk, powiedział: Nie szukaj na zewnątrz, wszystko jest w tobie. Te słowa przypominają nam, że klucz do przezwyciężenia trudności leży w nas samych. Jak więc odkryć i wykorzystać tę wewnętrzną siłę? Rozpoznaj swoje dotychczasowe zwycięstwa. Przypomnij sobie momenty, gdy pokonałeś trudności w przeszłości. Nawet małe sukcesy są dowodem twojej siły. Zapisz je i wracaj do tej listy, gdy czujesz się słaby. Praktykuj uważność. Medytacja i ćwiczenia oddechowe mogą pomóc ci połączyć się z twoim wewnętrznym źródłem spokoju i siły. Zacznij od pięciu minut dziennie, skupiając się na swoim oddechu. Wykorzystaj moc afirmacji. Stwórz pozytywne stwierdzenia, które wzmacniają twoją wiarę w siebie. Na przykład, mam w sobie siłę, by pokonać każde wyzwanie, lub z każdym dniem staję się silniejszy. Naucz się od natury. Obserwuj, jak drzewa giną na wietrze, ale nie łamią się. Jak woda zawsze znajduje drogę, nawet przez najtwardsze skały. Natura może być naszym największym nauczycielem odporności i adaptacji. Buduj wspierającą społeczność. Otocz się ludźmi, którzy w ciebie wierzą i wspierają cię.
Ich wiara w ciebie może być lustrem, w którym zobaczysz swoją własną siłę. Pamiętaj, że odkrywanie wewnętrznej siły to proces. To jak rzeźbienie w kamieniu, wymaga czasu, cierpliwości i konsekwencji. Każdy dzień, każde wyzwanie to okazja, by odkryć kolejną warstwę swojej siły. Wyobraź sobie, że twoja wewnętrzna siła jest jak ukryty skarb. Każde działanie, każda próba pokonania trudności to kolejny krok na mapie prowadzącej do tego skarbu. Czasami droga może być kręta i trudna, ale każdy krok przybliża cię do odkrycia pełni twojego potencjału. Albert Einstein powiedział kiedyś: w środku trudności leży możliwość. Te słowa przypominają nam, że każde wyzwanie niesie ze sobą ziarno okazji do wzrostu i odkrycia naszej wewnętrznej siły. Zastanów się teraz. Kiedy ostatnio zaskoczyłeś samego siebie swoją siłą lub odpornością? Co to doświadczenie mówi o twoim potencjale? Odkrywanie wewnętrznej siły to jak rozpalanie ognia w ciemności. Na początku może być tylko mała iskra, ale z czasem, przy odpowiedniej pielęgnacji, może stać się płomieniem, który oświetli nawet najciemniejszą noc. W następnej części omówimy praktyczne strategie, które pomogą Ci wykorzystać tę nowo odkrytą siłę w codziennym życiu, przekształcając wyzwania w możliwości rozwoju. Teraz, gdy już odkryliśmy moc zmiany perspektywy i nauczyliśmy się rozpoznawać naszą wewnętrzną siłę, czas na konkretne działania. Jak przekształcić te insights w codzienną praktykę? Jak zamienić wyzwania w okazję do wzrostu? Lao Tse, starożytny chiński filozof, powiedział: podróż tysiąca mil zaczyna się od jednego kroku. To przypomina nam, że nawet największe zmiany zaczynają się od małych, codziennych działań. Oto pięć praktycznych strategii, które możesz zacząć stosować od zaraz. Praktyka wdzięczności. Rozpocznij każdy dzień od zapisania trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być proste sprawy, jak filiżanka porannej kawy czy uśmiech przechodnia. Ta praktyka pomaga przeorientować umysł na pozytywne aspekty życia, nawet w trudnych czasach. Ćwiczenie. Zacznij prowadzić dziennik wdzięczności. Codziennie wieczorem poświęć pięć minut na refleksję i zapisanie trzech pozytywnych doświadczeń z danego dnia. Mindfulness w codziennym życiu. Praktykuj uważność nie tylko podczas medytacji, ale w codziennych czynnościach. Podczas mycia zębów, jedzenia czy spaceru skup się całkowicie na tym, co robisz. To pomoże ci być bardziej obecnym w chwili i mniej skupionym na zmartwieniach.
Ćwiczenie. Wybierz jedną codzienną czynność, na przykład mycie naczyń, i wykonuj ją z pełną uwagą przez tydzień. Obserwuj, jak zmienia się twoje doświadczenie. Reframing negatywnych myśli. Kiedy pojawia się negatywna myśl, zatrzymaj się i świadomie przeformułuj ją na bardziej konstruktywną. Na przykład, zamiast „nigdy mi się to nie uda”, powiedz: „To jest trudne, ale każda próba przybliża mnie do sukcesu”. Ćwiczenie. Stwórz dziennik transformacji myśli. Zapisuj w nim negatywne myśli i ich pozytywne przeformułowania. Z czasem zauważysz, jak zmienia się twój sposób myślenia. Wyznaczanie mikrocelów. Zamiast skupiać się tylko na dużych, odległych celach, wyznacz sobie małe, codzienne zadania. To pomoże ci budować poczucie postępu i motywację. Ćwiczenie. Każdego wieczoru wyznacz sobie trzy małe cele na następny dzień. Mogą być tak proste jak zrobić dziesięć przysiadów czy zadzwonić do przyjaciela. Realizacja tych mikrocelów buduje poczucie skuteczności. Praktyka samotroski. Regularnie poświęcaj czas na aktywności, które cię odprężają i ładują twoje baterie. Może to być czytanie, spacer w naturze, słuchanie muzyki czy spotkanie z przyjaciółmi. Ćwiczenie. Stwórz menu samotroski. Listę działań, które sprawiają ci przyjemność i pomagają się zrelaksować. Zobowiąż się do wykonywania przynajmniej jednej takiej aktywności dziennie. Pamiętaj, że transformacja to proces, a nie jednorazowe wydarzenie. To jak pielęgnowanie ogrodu, wymaga codziennej troski i cierpliwości. Z czasem zobaczysz, jak małe zmiany kumulują się, prowadząc do znaczących rezultatów. Eckhart Tolle, współczesny nauczyciel duchowy, mówi: największym przełomem w życiu jest uświadomienie sobie, że nie jesteś swoimi myślami. Praktykowanie tych strategii pomoże ci zdystansować się od negatywnych wzorców myślowych i stworzyć przestrzeń dla nowych możliwości. Wyobraź sobie, że twoje życie jest jak wielka rzeka. Wyzwania to skały i wiry na jej drodze. Ale zamiast walczyć z prądem, możesz nauczyć się poruszać z gracją, wykorzystując nawet trudne momenty do nauki i rozwoju. Zastanów się, która z tych praktyk najbardziej do ciebie przemawia? Jak możesz włączyć ją do swojego codziennego życia już od dzisiaj? Pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa na rozpoczęcie transformacji. Nie musisz od razu zmieniać wszystkiego. Zacznij od małych kroków, bądź dla siebie cierpliwy i wytrwały. Abraham Lincoln powiedział kiedyś: najlepszym sposobem przewidzenia przyszłości jest jej stworzenie. Stosując tę strategię, aktywnie kształtujesz swoją przyszłość, zamiast biernie czekać na to, co przyniesie los.
W miarę jak będziesz praktykować tę strategię, zauważysz, że wyzwania, które kiedyś wydawały się nie do pokonania, stają się okazjami do wzrostu. Odkryjesz w sobie siłę i odporność, o których istnieniu mogłeś nawet nie wiedzieć. Przemierzyliśmy drogę od zmiany perspektywy, przez odkrywanie wewnętrznej siły, aż po praktyczne strategie transformacji. Pamiętaj, życie to fascynująca podróż pełna wzlotów i upadków. Kiedy next raz poczujesz, że chcesz się poddać, zatrzymaj się i przypomnij sobie. Twoja perspektywa kształtuje twoją rzeczywistość. Masz w sobie nieograniczone źródło siły. Małe codzienne działania prowadzą do wielkich zmian. Alan Watts powiedział: Sekret życia to uświadomienie sobie, że nigdy nie byłeś w pułapce. Zawsze masz wybór, jak zinterpretować swoje doświadczenia i jak na nie zareagować. Twoja podróż duchowa zaczyna się teraz, w tym momencie. Wybierz jedną praktykę, która najbardziej do ciebie przemawia i zacznij ją stosować od dzisiaj. Pamiętaj, każdy wielki sukces zaczyna się od jednego małego kroku. Wierzę w ciebie i w twoją zdolność do przezwyciężenia każdego wyzwania. Nawet w najciemniejszych chwilach zawsze jest nadzieja i możliwość wzrostu. Twoja historia transformacji dopiero się zaczyna. Jesteś gotów na tę niezwykłą podróż? Mam nadzieję, że te refleksje i praktyczne wskazówki pomogą ci spojrzeć na swoje wyzwania z nowej perspektywy. Pamiętaj, że transformacja to proces, a każdy dzień to nowa szansa na małe kroki w kierunku lepszego życia. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zacznij od jednej praktyki, która najbardziej do ciebie przemawia. Jeśli chcesz więcej inspiracji i wskazówek dotyczących osobistego rozwoju i odkrywania swojej prawdziwej duchowej misji, zapraszam cię do polubienia tego filmu i subskrypcji naszego kanału. Razem możemy stworzyć wspierającą społeczność, która pomoże nam wszystkim wzrastać i pokonywać trudności. Pamiętaj, twoja podróż do lepszego życia zaczyna się teraz. Jestem z tobą na każdym kroku tej fascynującej drogi. Do zobaczenia w następnym wideo.